Start.
Cześć, z tej strony Maks. Dziś gramy, nie wiem, co będziemy jeździć po prostu na <clears throat> nartach.
Cześć, Max, cześć.
Dziś będziemy grać i, y, z moją siostrą, czyli księżniczką i moim tatą. To mój tata.
Cześć.
Nigdy e, nie grałem z nim, bo chyba nie grałem z nim, nie, nie nagrywałem, bo Minecrafta, bo mamy drugiego konta.
Tak. Ej, skaczę. Aj, zatrzymałem się.
I jupu!
Dobra, musimy jechać chyba na górkę.
To tutaj, tutaj!
Gdzie?
Chodźcie tu!
Ja zrobię na deski.
A, no.
Chodźcie!
A idziemy na wyciąg, Pola, teraz.
Tutaj, wyciąg.
Gdzie Max prowadzi? Tu chodź na wyciąg, no.
A, a ja nie wiem.
Na krzesełeczka. O, wsiadłem, Pola.
Bo ja zmieniłam.
Wskakuj na, na ten, szybko, wskakuj do nas. No, go, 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 no tam, na ten wyciąg. Gdzieś tu jesteś na tej, na tej ławeczce, szybko, chodź do nas, szybko.
No chodź!
Chodź szybko do nas, no. Zejdź z tego i szybko. No, gdzie jesteśmy?
Pojechaliśmy.
Pojechaliśmy. To kolejna będzie teraz. Kolejny będzie lecieć po ciebie, Pola.
<clears throat> Dobra, jedziemy.
Chyba.
Zostawcie łapeczkę w górę, subujcie ten kanał i oglądajcie do końca.
O.
Zostawcie dzwoneczka, podejdźcie na kanał Chmurkę i na kanał Nubciu Max, tam są też inne
Proszę. Widzę cię, Max, i widzę twojego stworka.
Czekaj.
inne te filmiki.
Poczekam na
Dlaczego?
Pola, teraz będziesz mogła iść, bo jedzie do ciebie.
Nie, nie, ona już idzie. Poczekajmy na nią.
O.
Ja idę zobaczyć ją tutaj, o. Z tego patrzę.
Już zobaczę. Patrzymy. Patrzymy. Wow! Co ja zrobiłem?
Gdzie ona jest?
Wow, patrz tata! Patrz na mnie!
No. Idziemy teraz przeskoczyć?
Poczekaj.
O, widzisz.
Patrz, patrz.
Widzisz? O, jedzie, jedzie, Pola, jedzie, jedzie.
Widziałeś? Patrz.
No. Ło, jakie fajne.
No. Freestyle!
A potem ma deski.
Freestyle! Pola, a popatrz na mnie! Popatrz raczej na mnie! Patrz!
Ja robię triki.
Ej, ale popatrz na mnie, patrz!
Pola, patrz na Maxa, patrz na Maxa, patrz na Maxa.
Pola, patrz. Patrzysz, Pola?
Dobra.
Uuu.
A pora robię triki. Patrzcie na to. Teraz robię trika.
A ja nie umiem robić.
Ja, ja.
Ej, zjeżdżajmy z tej góry, chodźcie!
Wiecie, jadę.
Chodźcie. Jedziemy.
Ale czekajcie, gdzie jesteście?
Uuu.
Ej, czekajcie na mnie!
Już zjeżdżamy.
Jadę z wami!
Mm. Ja przez rampę.
O! Naskocznie, naskocznie, naskocznie!
Uuu.
I skok! Wow! Jakiego trika zrobiłem!
Uuu.
Skoczyłem w trakcie się.
Uuu.
Pola zaraz dołączę, dołączę do was.
Uuu. Ua. Niu. I.
Ja robię triki na
Patrz, patrz, co ja robię, patrz, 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 patrz.
A patrz na mnie, patrz. Patrz.
No. <laughs> Fajne to. Chodźcie, ja chcę jeszcze raz. Ale są tu inne wyciągi.
Ja jadę tam. Kolejny raz.
Ale to jest inny wyciąg jeszcze. Chodźcie, to jest ten wyciąg.
triki.
Triki, triki. Siadę już, chodź Pola, szybko, chodź, chodź Pola, do nas.
Chodź.
O! Udało się, wszyscy razem.
Wszyscy razem.
Robić triki.
No, my wszyscy umiemy robić triki. Wszyscy, no.
No. A ja się założyłem.
Ja, po, ja robię, ja robię triki, ja robię triki wtedy, kiedy...
No, a tu sklepik. Hmm, mm, Robux.
A tu masz opcję, jaki możesz kupić. Aha, ale za Robux.
A wiecie, jak robi się triki?
No. Mów ciszej.
Po prostu się skacze.
Dobra.
Wiem, zauważyłem, no. Ej, a tu po drugiej stronie, patrzcie, też są inne jakieś trasy.
To. Mm. Dobra.
Dużo tras, myśmy wybrali po prostu tą jedną na razie. Dobra.
Mm.
Ja wysiadam już. Gdzie teraz idziemy?
Uuu! Chodźmy.
Ej, a tu wyżej też da się, patrzcie, ej! Tu wyżej są kolejne wyciągi. Chodźcie tu wyżej.
No to chodźmy.
Chodźcie tu wyżej, są kolejne wyciągi, żeby wyżej jecha- jechać jeszcze.
Dobra, ja... Ja... Uuu!
No, włączajmy. Halo? Operator. Operator. No, gdzie są te cholerne wagoniki? Idę tu już. Panie wagonikowy. Chcemy wyżej.
Dobra.
I wiem, co trzeba zrobić.
Co?
E, widzę kolejny wyciąg! Tu.
Obok?
No.
Gdzie ty jesteś?
No, jestem przy takim, patrz.
No gdzie to jest?
Tacie, wiem, jaki ten wyciąg.
Mm, przy drzewa u góry. Tam gdzie patrz.
O, jedzie, jedzie, Maks, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Tu jest, ej, patrzcie.
Gdzie?
Jest, i to taki gondola, patrzcie. Chodźcie tu do mnie, no tu, tu, tu.
Gdzie?
Nie, bo na,
Gdzie?
Do góry.
na zdanie.
U góry?
Do góry, tu. Nie, tam obok. Tam. Gdzieś, kurde, już sam nie Nie wiem teraz gdzie.
Ale na troszeczkę.
Jedziemy.
Tak, tu ja byłem tutaj. Tutaj w tym i poszedłem do góry.
To ja wjadę do góry.
Uda ci się? Ja uda ci się, no. A zobaczymy gdzieś z boku? Czekaj, czekaj, zobaczę.
Nie, nie uda się. <clears throat> Wjadę to.
O, Pola to nie, jakiś gościu to jest. Poczekaj na swoją kolejkę, ja u góry poczekam. Bo ja jestem jeszcze wyżej teraz.
Czekamy.
Ja jestem jeszcze... Będziemy mieli patrz, co będzie.
O! Ja! To jest fajne!
Ej, Pola, siadaj z Maksem, siadaj z Maksem, tu! Pola, halo! Siadaj z Maksem.
A ja, a ja nie mogę, bo, bo nie mogę stąd wyjść.
Jak nie możesz?
Tam linii
Trzymaj to.
A, bo tyś wybrał jakiś konkurs teraz, no to musisz jechać z konkursem już.
Muszę stąd.
Ej, Max, a to się da jeszcze wyżej.
Mm. Ja jeszcze wyżej.
Wjeżdżam jeszcze wyżej.
<clears throat>
Ale będziemy wysoko, na szczycie góry.
Lecimy tutaj.
Góry do góry, dziecięca radość.
Dobra, lecimy.
Ja teraz wjechałem tu do góry. Tym, tym dupsikiem do góry.
Um,
Nie gadajcie, że jeszcze wyżej się da. Tu się stop, a czemu się stop? Bo nie mogę iść.
dobra.
Skończy się.
Dobra, stąd będziemy zjeżdżać wszyscy, co?
Stąd.
No, jesteś tu?
Stąd?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie? Mm.
Nie, nie!
O?
Gdzie ty jesteś teraz?
Ej, a dlaczego
Jestem, no, wjechałem tu kolejny raz.
O, wróć tam. Tam. Gdzie tam ten coś masz?
Co?
Tu, na to wejdź.
Ej!
Co?
Jak mam to skończyć?
No teraz to już musisz chyba poczekać, do ciebie dojdziemy, Pola, wiesz? O, i tu jestem, widzisz, Max?
Mhm. To zjeżdżamy.
My, my do ciebie pojedziemy, Pola.
Tu jest ten wyciąg?
My jedziemy do ciebie na dół. Maxu, dajemy, chodź. No, na, na, na skocznie, patrz.
Nie.
Siuhu, siu, siu, uhu. I teraz trzeba skręcić.
Tutaj, chodź.
Tą trasą?
No.
Ej, ja, ja też się, Max, jestem już kolejnej. Zjeżdżam w dół, widzisz? O, i skocznia i siu.
To ja kiedy do wami dotrę?
Mm.
No my jedziemy na dół, Pola, do ciebie.
Pan.
Ej, pod mostem jedziemy, patrz.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No szybciej! Uuu. Elektryk. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Ciu.
Ale długa trasa, nie?
Popatrz na moje triki. Patrz.
No.
Wyjdę ten turniej!
Wow, fajne triki. Teraz jesteśmy... I teraz w dół znowu. I do poli jedziemy.
Uhu, siuhu, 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 uhu, siuhu.
Jakby co, tak, takie triki się robi
Ja już jadę do góry.
Ej, Pola, Max jest na dole.
e, jak dwa razy skoczycie.
Do góry.
My zjeżdżamy na dół właśnie.
Ja, ja do góry.
Mapka bardzo fajna, polecam.
To drugie piętro.
Pola, jestem już jestem na dole właśnie. Przy tym wyciągu, gdzie byłaś przed chwilą. Pola, patrz. Przy tym twoim wyciągu jestem na dole.
Ja,
Co?
a ja jestem na innym wyciągu. Jestem na takim ławeczkach takich.
Aha, gdzie indziej. Gdzie jesteś, Maksiu?
Na samym dole.
No ja też.
Patrz tu. Tu to.
A tu jesteś, Maksiu. Jestem. Ej, a co to jest tata tam, Max?
Ja kupiłem to, to ty masz. Czyli deskę kupiłem.
Deskę?
Patrz.
No, widzę, super narty.
Nie. Muszę.
Zmień rolę, klikasz to.
Nie rolę, tylko.
Włącz to. Zmień rolę i to bordzista. Hmm?
Pola będzie zjeżdżała teraz.
Muciu.
No to my czek ja czekam na dole, Pola, wiesz tutaj?
Pola wjeżdża sama do góry.
Ale to coś do góry czy na dół?
Na drugie.
No dobra, no my nie będziemy czekać. Właśnie ty patrz, co jest pokój, patrz, takie coś jest, patrz.
Ja do góry.
Deskorolki niebieskie.
Idziemy.
Trzy, dwa, zjeżdżam!
Uuu.
Zjeżdżasz?
Uuu. Jedziemy.
Stój! Panie.
Ja na samą górę pójdę. Dobra.
Pola?
No to.
Ja czegoś tu nie rozumiem.
Jestem w swoim domu.
Jesteś mi w stanie, Pola, coś wyjaśnić?
W swoim domu jestem.
W swoim domu. Pola, jedna rzecz mi tylko wyjaśni.
Nom, nom, nom.
Powiedz mi, Pola, dlaczego tu jest...
Ej, hamburgera mam. Mm. Nom, nom, nom. Dobra, pójdę już. No, no.
Tu jest to taka super ekspresowa kolejka, Max, patrz. Patrz, Max, patrz, jaka super, super kolejka.
Tu
Ciekawe, czy... czy ciekawe, czy nigdy tutaj nie było.
lecimy. A tata, mogę zmienić mapkę teraz? Będziemy teraz zmieniać mapkę. Daję mm, taka mała do zrobienia. Dobra. Lecimy. Dobra. Tu może wybramy, co wybrać? Więzienie.
Nie, nie.
Więzienie.
Pola, Max, Pola więzienie.
<clears throat> Dobra.
Nie.
Chwilę przyjdzie mi gry, ale moja siostra nie, bo mówi, że nie.
Ale ja dołączę bardzo.
Dobra, a mój tata dołączy. Jest akurat tutaj wersja Halloween. To fajnie. No, czekamy, czekamy, czekamy.
<laughs> Czekaj. Zabawa, tak? Dzikusa zrobisz dobrze. Dobrze.
Teraz wybiorę sobie gdzie.
I pokaż tą działkę, Maksiu, wiesz?
E, ja biorę mm, tutaj, tutaj, przy tym, przy mieście.
Taką przy mieście? Dobra, przy mieście.
Może
Nowe całkiem zalecasz? Czy to twoja rozbudować?
tu mam bardzo duże. Hmm. Najpierw wam pokażę moje, e, które zrobiłem już. Tutaj. Dużo tu porobiłem.
Już?
I to wygląda, poczekajcie. Tum tururum, rum, tu, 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 tum, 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 tum. Tu mamy jadalnię. Tutaj mamy siedzonko odpoczywania i, i można odpocząć i podjechać sobie. Tutaj domofony, tutaj sobie ktoś gada. Dobra, teraz pójdziemy do kuchni. Tu mam taką wielką kuchnię, posprzątam. Patrzcie, to jest moja kuchnia. Bardzo duża. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj idziemy, mamy cele. Mamy tutaj cele, mamy tutaj cele. Mamy tutaj cele. Tutaj też. I tutaj też cele. Możemy sobie też potrenować. Tu możemy sobie ten ee, popatrzeć na kwiatki. Tutaj mam takie miejsce. To nie wiem, co tu porobić.
Ja zaraz się odwiedzę, Maksiu, wiesz?
Zrobiłam, nie wiem, co zrobić.
Idę po auto, Max, zaraz cię odwiedzę, wiesz?
Dobra. No, tam jeszcze możemy sobie usiąść. Tu mamy miejsce dla e, policjanta. Tu też miejsce dla policjanta. Tutaj e, ciaski, tutaj cela, tutaj lampeczka. Strasznie mam tu ciemno. Są. Tutaj mamy kraty, żeby nie uciekli, ale pamiętajcie, że
Wymaga mocy.
Że takie ściany przez nie mogą więźniowie uciekać. Takie ściany. Zobaczcie. Teraz je zniszczę. Dobra. Komu nie mogę zniszczyć góry, a, te, a tutaj nie mogę. A pokażę wam jeszcze, co mam jeszcze więcej. No. Zauważyliście to. Ten dach, ten dach i tu ściany.
O nie! Duch! Maks, zobacz, co jest obok ciebie.
Kto? A, pola.
Pola!
Tutaj mamy wejście do góry.
Pola przybyła, nie Pola?
Kanapę. Tu mamy fajną ogródek, który mój tata mi zrobił. Za chwilę tu przyjdzie.
Jadę, możesz mnie przywitać z dywanem.
Tutaj dodałem, tutaj do, e, robiłem kamienie i lampki. Tutaj e, siedzenia akurat tata mi...
Ale masz auto pod, pod podjazdem, Maks.
O, tu mój tata przyjechał. Patrzcie. Tu, tu, mu. Dobra, idziemy tu. Tu mamy dół się. Czy tu mamy piciu? Się napij. Mamy poglądać drzewka i kamienie.
Siemka. Ej, gdzie jest?
Mamy piciu też, tu siedzonka, tu piciu. Tu mamy drzewka, tu mamy domofony, tu mamy tego stół.
Maks, a gdzie ty jesteś?
Tu mamy drzewka u góry. A tutaj mamy lampkę. Ciuciu. Teraz idziemy do mojego e, tego e, lasu, gdzie e, się kopie piłkę.
Na piętrze jesteś, tak? Czy do ciebie idę?
Idziemy. Gdzieś to było tutaj.
O, cześć Maks, cześć, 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 cześć.
O, to mój tata. O, tutaj mamy <clears throat> moje boisko.
Pola, jesteś tu? Chodź, Pola.
Tu można sobie usiąść. Usiądę sobie. Usiądę. Usiądę.
Aha, to jest ta wasza... To wasze boisko, tak?
Dobra. Teraz może stworzymy e, nowy, nowe e, więzienie. To muszę się...
Ale całkiem od zera?
E, no. Muszę reset.
Nie zrobił, weź resetować.
Muszę zrobić liczbę, żeby... A, a nie, tu, reset, tu jest reset.
A spróbuj zmienić ten charakter. Czy to ci zadziała?
Mm, teraz wszyscy...
Nie zadziała.
O nie.
Musi być całkiem leave i od nowa. Pola, na chwilę cię ten... Maks tam zniknie.
Dobra. Muszę zniknąć i zrobię pranka im. Patrzcie. I wszyscy... Nie wiem.
E, Pola! Hmm? Słyszałaś się? Hmm? Pola!
Dobra.
Pola!
Teraz musimy kolejny raz.
Polecam mapkę, tą też. To jest bardzo fajna, no na początku jest bardzo fajna, ale jak się tak długo gra, to już taka nudna.
Pola, nie uciekaj, tu Max zaraz zrobi nowe więzienie. Nie uciekaj, Pola. Zaraz Max tu zrobi nowe więzienie. W tym miejscu.
Kiedyś była dla mnie bardzo fajna, a teraz taka, taka se.
Więc poczekaj.
Zimne!
Ale jak kliknąłeś? Na po prostu y, więzienie, czy naszą, czy naszą ser-, czy naszą tą?
Po prostu więzienie. Po prostu więzienie.
No to źle. To wywalaj to.
Muszę kolejny raz, bo nie dołączyłem do niej.
Ale jak masz dołączyć do nas, Max? Do sesji. Zostaw to. Tu nic nie klikaj.
Hmm.
Wejdź na Robloxa. I sobie dołącz na przykład do mnie albo do Poli.
Roblox. Dołączyłeś do mnie? Dołączyłem do ciebie?
No do nas. Do mnie i do Poli.
Hmm. Gramy. A w ogóle kiedy kończę nagrywanie?
Za pięć minut.
A za pięć minut e, będziemy kończyć <clears throat> odcinek.
No w tym miejscu zrób, bo tu jesteś Pola. Dołącz.
Nowy.
Już, już szybko jest. Pola, już masz?
Nie syć do tego wariata. O, będziemy ciągle meczu.
Co?
Patrzcie, możecie tutaj sobie przeczytać.
A to jest samouczek dzisiaj.
Dalej.
Nauka. Zaraz się rzucam.
Dobra. Tu przeczytajcie sobie, możecie sobie przeczytać tu. E. Dobra. Czemu tu jest to? No dobra. Hmm. Trzeba na dziury. Dobra. Dobra, nie. Już tego nie robię. Mam na teraz takie malutkie. To idę po więźnia. Jedziemy po więźnia, jedziemy po więźnia. Jedziemy po więźnia, jedziemy po więźnia.
Muszę jednego. Idziemy. Wejdziemy do naszego więzienia. Dobra. Do łóżka. No, do łóżka. Pod kibel, pod kibel, mocz głowę, mocz głowę, mocz, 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 mocz. Jestem zabójcą. Nie, moczymy, moczymy. Te, nie właź. Muszę sobie troszkę naprawić. Patrzcie, jakie to dziury. Najpierw usunę. Bo gdzieś... Mm, mm, tak. Gdzieś tak. Teraz dostanę pieniążki i sam to będę mógł naprawić. Takie ładniejsze troszkę. Nie mam bardzo kasy, bo nie mam też dużo więźniów. To będę zarabiał. Spokojnie. <clears throat> No, mamy takie... Hmm. Nie bruź mi gość... Gościuwo. Uuu. Dobra. Lecimy po kolejnego więźnia. No, będziemy musieli dużo więźniów dawać. Rozbudować nasze więzienia.
Maks, masz dwie bułki tylko. Daj mi uprawnienia.
Ale nic i, i tak nie zrobisz. Muszę dać uprawnienia. Nie, nie mam. Ale zapomniałam, żeby dać uprawnienia, trzeba być w swoim więzieniu.
Maksiu, dasz uprawnienia Poli?
No i to właśnie dać.
Uprawnienia graczy. No to. Daj. Plusik. E, tak. Tak. Pola. Tak, tak. A jakiś M A C D? Nawet go nie wpuścimy. <laughs> Nawet prawa wejścia mam.
No.
Hm?
Musiałem dać uprawnienia, ale mam już pieniądze. Troszkę pieniążków mam.
No, dwadzieścia trzy dolary. Wow. Nie przepiernisz na głupoty. Pola plusik.
No, trochę. Teraz moja siostra będzie mogła rozbudować. Pola, rozbuduj mi więzienie. Gdzie ja jadę, to nie tu. Ale fajne miasteczko.
Ona ci
Mm, dobra. Się troszkę polepszyło z tymi <clears throat> tymi um, choróbskim. Mi się.
Ona zbuduje ci nowe budki na
Chyba idź se. Nie, ja chcę jakiegoś chłopaka. Tylko nie tego, te, tego, tego. Albo tego. Nie ma hopie. Uciekniesz. O, moja siostra. Stary skin mojej siostry, ale nie. To jest jakiegoś chłopaka. Dobra, jedziemy do naszego więzienia. Więźnia. W bagażniku. W bagażniku to jest troszkę porąbane.
Nie mogę znaleźć. O, tutaj gdzieś.
Ja wiem gdzie. Ja go miałem.
Kończ nagranie. Zamknąć.
Za momencik będziemy musieli kończyć dziś e, ten odcinek. Więc będzie lipa.
Znowu na pół godziny.
Ale e, to, co zrobiłem z ostatnią e, z dziewczyną, to zrobiłem z chłopakiem. Do kibla. Do kibla, do kibla, do kibla.
Ciebie.
Co?
Ciebie na filmie co?
Dobra.
No, Pola stań obok Maxa.
Staj obok nas, no. Czekaj, obróć się do nas.
Tu, tu,
No, obróć się, no do nas, do nas, obróć się, no tak, obok, stań obok nas, pola, no. I obróć się do nas, no.
tu, tu.
O, o, o.
You go.
Dobra. No i stój. Dobra.
Tu. Musimy kończyć e, odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku.